Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3. Kontynuujemy dzisiaj kampanię Gelu. I tak, powstrzymaj grupę zbuntowanych lordów Avli przed sprzedaniem pierścienia żywotności rycerzom śmierci z Deiji. Pamiętaj, że Gelu nie może przegrać żadnej bitwy, Gelu nie może awansować powyżej 15 poziomu, a jego doświadczenie, umiejętności i zaklęcia przejdą do następnego scenariusza. Weźmiemy sobie rękawice jeźdźca, żeby być szybszym. Ten rejon jest zajęty przez bandytów. Jeśli to tylko możliwe, korzystaj z pomocy gildii złodziei, gdyż mają oni wiele użytecznych informacji. Dajemy sobie oczywiście najwyższy poziom trudności i zaczynamy.
Plotki głoszą, że pierścień żywotności, najważniejszy składnik eliksiru życia, znajduje się w rejonie Shantanna, na południu Avli. W tej misji kluczową rolę gra czas. Widziano, jak rycerz śmierci spotkał się z bandytami, którzy od dawna terroryzują ten rejon. Sądzimy, że wynajął ich, by ubiegli nas w poszukiwaniach.
Leśnej Straży powierzono zadanie odzyskania kilku artefaktów niezbędnych do stworzenia eliksiru życia. Jeśli ta magiczna mikstura dostanie się w ręce nekromantów z Deiji, wykorzystają jej potężną moc dla swych niecnych celów. Gelu został mianowany dowódcą ekspansji, która ma wyruszyć na teren tych odszczepieńców. Mówi się, że mają pierścień żywotności, a przynajmniej wiedzą, gdzie się znajduje i planują sprzedać go nekromantom. Musisz ich powstrzymać i przejąć pierścień, nie zawiedź nas. Pamiętaj, że nie chodzi tylko o twoje życie. Powodzenia. Czy któryś z was ma strzelców? Ty, tobie się udało. Podejdź mi tutaj, Jenowa. O, tu jeszcze 20 jest w zamku, okej. Daj mi to i to. Teraz Gelu. Nie Gelu, ty. Zrób tak, tak i zamieńcie się. Dawaj w ten sposób. Przejmij proszę to. Przyłączają się, fajnie. Te się nie przyłączają, cofnij się. Jenowa. Dawaj. A my lecimy na przeciwnika. Oho. No bez strat, okej. Dobra, kolejni. Nic nie zrobimy, mamy 0 surowców. Władcy tych terenów to bandyci i szaleńcy. Napadają na karawany, wyżynają wsie i garnizony, nie zastanawiając się, czym może się to skończyć dla ich ojczyzny. Z głupoty są w stanie sprzedać pierścień żywotności nekromantom i zdradzić tych swych rodaków tylko po to, by wypełnić kufry złotem. Takim zdrajcom nie można ufać, nie można też okazywać im litości. No nie można, prawda. Zaraz się z nimi policzymy. Dawaj tu na dół. Wydaje mi się, że tu nie ma zamku, tylko tu na dole są. Nie mamy żadnej broni, więc dawaj te krasnoludy. Chcą się przyłączyć? No dobra, 40 krasnoludów to już jest jakaś siła, z którą trzeba się liczyć. Więc oczywiście weźmiemy sobie to. Garnij tu ile możesz.
Dobra. Coś możemy zbudować? Radę Miasta, no to buduj. Daj mi to. I tutaj oni mają 3 zamki, z tego co pamiętam. Więc polecimy sobie najpierw w jedną stronę. Ulepsz mi tych. Jak wy jesteście poukładani w ogóle. W ten sposób prędzej, może nawet tak. Dobra, jednego możemy stracić, nie ma problemu. Sprawdzaj dalej. Dyplomacja, no może będzie ok. Trochę pieniędzy, ok. Całkiem przyjemnie. Idź przejmij tą kopalnię złota, bo my nie mieliśmy na to czasu. Kuźnia. O proszę, i tutaj już całkiem fajne zamki są do przejęcia. Nie to co ten nasz. Aj, nie dobiegliśmy. Ale i to jest dalej pierwszy tydzień, więc dalej się nie wyrekrutują jakoś bardziej. Przejmuj tutaj ile się da. I ty przejmij mi tą kopalnię złota. Tu po drodze to, co pozajmowaliśmy, znaczy poodblokowywaliśmy, też możesz pozajmować. Gildia górnicza może nie. Bandyci napadli na twoje wozy aprowizacyjne i przejęli wartościowe zasoby. Dobra, bijemy zamek. Bez strat, fajnie. Lecimy na ostatni, tu na dole. Możemy sobie zabrać te centaury po drodze. A tu nie ma zamku. To co tu na dole jest jeszcze jeden? Pamiętam, że chyba były 3. Ale może mi się wydawało. Skoro tak, to sobie wczytamy. Tak, dla zasady. Kepsik, idź mi stąd. Idź do pani się poprzytulać, no. Dobra, idziemy tu na dół. Chyba że tutaj właśnie jest. Tak, tutaj jest. Po prostu nie tą drogą pobiegłem. Dobra, idź tutaj, zobacz co jest. Ty pozbieraj te surowce, kopalnię sobie przejmij. Tu możesz tych zabrać. Kepsik, idź do pani. Dobra. Co budujemy? Budujemy. Trochę więcej strzelców będziemy mieli w następnym tygodniu. Tutaj też, jakby trzeba było się bronić. W ogóle ile mamy wrogów? Mamy dwóch wrogów. Okej, ten czuje się mocniejszy, więc nas atakuje. Oczywiście nie uciekamy, ale on nie jest mocniejszy. O, bardzo dużo many ma w ogóle. Wygląda na jakieś artefakty, na pewno ma inteligencję. Dobra, oślepienie na jego strzelców. To jest podstawa. Kepsik, no idź mi stąd. Później cię poprzytulam.
Dobra. No dawaj te centaury, bo to jest mocny stack. Może... A, oślepiłeś mi też strzelców. Zasłońmy się tutaj ile się da. Podejdź wyżej. Atakuje mnie tu kot. Niedobry. O nie! W co wejdziesz? Dobra, w centaury. Ten też jest oślepiony teraz. Zdejmij mu to oślepienie. No teraz ja w niego strzelę, on i tak mnie oślepi. Zabij tego jednorożca. A ty mi tu wleciałeś. Zabij tego. Poczekaj. Tego zabijemy. Te centaury możemy mu zbić. Dobra, odbiliśmy zaklęcie elegancko. Zabij mu te. I dobra. W następnej turze on już będzie mógł strzelać. To niedobrze. Zabij mu jak najwięcej tych centaurów. Dobra, nawet wszystkie ci się udało. Nie możemy rzucić oślepienia, bo jest za 12. Więc strzelaj. Ile możesz. Piorunem mi walnął. Dobra, i lecimy do niego. Okej, dobrze, że akurat udało się, że on jeszcze dostał morale. To wyjdziemy sobie do przodu jeszcze tym. Strzelaj. Bijesz go. No, krasnoludy będą po nim. Możemy go... Nie możemy go spowolnić. Bij. No i tu też bij, ale już go nie zabijemy. Ucieknie nam. Mistrz mądrości czy magia wody? O, magia wody byłaby dobra. Tym bardziej, że to jest ostatni skill, który mamy do wyboru. Dobra. Bijesz. No i tu wlatujemy w niego. Bez strat. Ulepsz mi tych. Na pół. I przejmujemy mu zamek. Co ty tu wieżyczki już masz? No jedną masz, słabo. Jakby to zrobić sensownie? Weź wczytaj jeszcze. Skoro on ma tu jedną wieżyczkę. Przesuńcie się. No może nie tak. Zrób tak. Elegancko. I brązowy przegrywa. No tutaj nic nie weźmiemy więcej. Jedyne skąd moglibyśmy posiłki wziąć to od nas z zamku.
Podejdź tu. A i tu też wykupił. Genowa. Tu nic nie zdziałamy. Zgarnij ten artefakt. Tutaj myślę, że Genowa weźmie, więc tobą polecimy na górę, posprawdzasz, co tu jest. Tu nic nie zrobimy. Tu też nie. Tu cytadelę zbuduj. Szpiecy donoszą o jasnowidzu z północnego wschodu, który zna ponoć miejsce ukrycia pierścienia żywotności. Odszukaj jasnowidza, zlokalizuj pierścień i odzyskaj go. Bądź ostrożny, nekromanci też poszukują pierścienia. Tak, wiem, że też go poszukują. Magia wody. No, słabe te skille nam się trafiają. Idź, proszę cię. Idź tu do zamku. Ty zbierz stąd. 7. Jutro tu jeszcze 7 zbierzesz. Dobra. I co? Co teraz? No teraz czekamy do następnej tury. Dobra, stąd nie dowiozę, bo za daleko jest. Chociaż mogę spróbować w sumie. Jakimś Eleszarem na przykład. Strzelców i centaury. Leć do przodu. Genowa. Stań tutaj jak najdalej. Tutaj Aerisem posprawdzamy jak najwięcej terenu. Dobra, tu mamy, widzę, przejście. Tu będzie chyba ten pierścień nasz. I tu podejdziemy sobie, sami zabierzemy. No może nie będziemy tak ulepszać tutaj, bo i tak z innych zamków mamy nieulepszonych. Stań tu. Teraz ty przekaż wszystko to, co masz. Teraz przekażemy to Gelu. No już mamy całkiem solidną armię. Możemy ich za 10 tysięcy ulepszyć. Ha, podejdź tu. Ja już idę dalej, a ty zaraz mi to dowieziesz. Dawaj, ulepszaj. Chodź tutaj. Stań tu, proszę cię. Tu robimy tak. Tu możemy nawet te centaury ulepszyć, chociaż nie w tej turze. Aeris, tu zbieraj. Podejdź może z tej strony, sobie przejmiesz te centaury. Dobra. No tu też musiałbym je ulepszyć. A dawaj, mamy na to kasę. Myślę, że na spokojnie możemy sobie na to pozwolić. Leć do przodu.
Ty tutaj, przejmuj te centaury. Pewnie, że tak. A ty idź tutaj. Pozwiedzaj. Gelu. Co teraz z tobą? Ulepszaj te centaury. Odbierz od niej wojsko. Nie stać mnie na ulepszenie ich. Trudno. Zaraz sobie ich ulepszymy w takim razie. Oczywiście bijemy te krasnoludy, żeby jak najbardziej się wylewelować. Weź może na 4 staki, co? Mamy ich wystarczająco dużo, myślę, żeby bili całkiem sensownie na 4 staki. I lecimy przejmować przeciwnika. Idź tu na dół. Co tu się znajduje? Dobra, tu mamy jakiś młyn. Ty przejmij tę kopalnię za mną, możesz od razu za mną biec. Może tu zamek zbudujemy. Tu jakiś zagajnik, dobra. Tu jakiś bohater przeciwnika biegł. Zwycięstwo bez strat, cudownie. Elegancko wręcz. Przejmuj tę kopalnię po nim. Tu nie pamiętam, czy mają 2 czy 3 zamki. Wiem, że jeden tu na pewno, jeden jest tu na pewno i tu chyba nie było. Mi się zawsze wydaje, że tu jest zamek, ale chyba go tam nie ma. Zobacz, co tu jest. Zgarnij, co możesz stąd. Tu jakiś zbójców. O, w ogóle można wejść tutaj za to. Słabo postawione, muszę przyznać. Dobra. No nie mamy w ogóle przyrostu kryształów, więc musimy sobie zrobić. Ratusz. Zwiadowcy donoszą, że jeden z miejscowych zabijaków skontaktował się z nekromantami i ma zamiar wkrótce się z nimi spotkać. Nie ma czasu do stracenia. Jeśli pierścień wpadnie w ręce nekromantów, będziesz musiał wydrzeć im go siłą. Za wszelką cenę zadbaj, by pierścień znalazł się w bezpiecznym miejscu. Pamiętaj, że najlepszą obroną jest atak. Oczyść rejon z zamieszkującego bandytów, nim się zorganizują i spróbuj przejąć artefakt. W ostateczności możesz najechać Dejzie. Okej. Dobra, jakaś jedna harpia. No niestety, może nawet dałoby się to zrobić. Troszeczkę mniejszymi stratami, no ale już nic nie poradzimy na to. Leć do góry. Ty zobaczysz, czy faktycznie tutaj nie ma tego zamku, chociaż wydaje mi się, że może być. Właśnie nigdy nie jestem pewny, czy ten zamek tam jest, czy go nie ma w końcu. Tutaj nie ma nic, co byśmy chcieli brać. Tutaj jest Kapitol. Chciałem powiedzieć, że są 4000 dziennie, ale wynika to z tego, że jest Kapitol, więc powiedzmy, że jest Kapitol. Tak, tu jest przejście po prostu, więc tu nie ma zamku. Ostatni zamek przeciwnika jest tu na górze.
I w następnej turze sobie go przejmujemy. Cyk, cyk. Tu jeszcze pozwiedzaj trochę. Jasnowidz północnego wschodu to mądry starzec o imieniu Feredor. Udaj się do niego, ale pamiętaj, że nie da ci od razu pierścienia. Mówi się, że poddaje poszukiwaczy artefaktów specjalnemu testowi. Wypełnij każde zadanie, które ci zleci, musisz mieć ten pierścień. Dobra. Bijemy typa. Logistyka, pewnie. Nic nie masz w tym zamku, kumplu. Rękawica jeźdźca, czerwony przegrywa. No i co? Dobra, myślę, że ja sobie teraz po prostu poczyszczę mapkę. Pozbieram wszystkie czary, artefakty i zobaczymy się, jak już będziemy organizować pierścień albo przy fabułce. Także zaraz się słyszymy. Ostatniej nocy dręczyły cię potworne koszmary, wizje nadciągających potworności. Nawiedzały cię spowite w szczątki szat postaci wyciągające kościste szpony w kierunku zielonych łąk, pozostawiające za sobą spopielone pogorzelisko pełne żywych trupów. Upiorny śmiech odbił się echem w twojej głowie i duszy. Obudziłeś się przerażony i roztrzęsiony, lecz wciąż zdecydowany odzyskać pierścień żywotności. Bandyci napadli na twoje wozy aprowizacyjne i przejęli wartościowe zasoby. No cóż. No dobra, wracam do was. Poczyściłem już mapkę, pozbierałem czary. Tutaj zebrałem, był za bodajże fioletowym strażnikiem i za strażnikiem, który przepuszcza tylko Gelu medal męstwa. A ten medal męstwa chciał tutaj ten jasnowidz, który dał mi skrzydełka. Także czyściło się trochę szybciej. Tutaj dla zasady możemy sobie to otworzyć. I tych pogonimy. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie atak oczywiście. Mój przyjaciel Felan powiedział mi, że mogę spodziewać się odwiedzin bladolicego gościa o imieniu Gelu. Czy to ty? O i patrzcie, to jest ten pierścień żywotności. I to jest ciekawe, bo w tym miejscu, o tu w ogóle nie zebrałem koniczynki, w tym miejscu jest sprzedawca artefaktów, który też mi sprzedaje pierścień żywotności. Ciekawe, czy jak go kupię, to wygramy. Proszę bardzo. Dało się zraszować tą mapę, tylko tutaj enty stały, taki na początek dosyć trudny gard. Ale z tymi strzelcami naszymi wygraliśmy misję, nie robiąc jej tak jak trzeba. Ale ważne, że wygraliśmy. No i dobra, zostały nam jeszcze dwie misje, ale to już sobie zagramy w następnych odcinkach. Także co, dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!